Cześć, z tej strony Anna Kręc z zespołu Edukreatywne. Chcę Wam dziś opowiedzieć o naszych eduteczkach, zestawach materiałów, z których jesteśmy bardzo dumne. Wszyscy wiemy, że największym wrogiem skutecznej nauki jest zniechęcenie oraz brak motywacji do pracy. Tylko odpowiednio zmotywowany i zaangażowany uczeń jest w stanie sporo zapamiętać z zajęć, w których uczestniczy. Celem naszych eduteczek jest zapoznanie uczniów z elementami myślenia wizualnego, które może stanowić narzędzie mobilizujące uczniów do samodzielnego zdobywania wiedzy, porządkowania informacji oraz przedstawiania ich w kreatywny, innowacyjny sposób. Obrazowe przedstawienie poznawanych treści ułatwi uczniowi przyswajanie nowych informacji. Wierzymy, że dzięki sketchnotingowi uczniowie chętniej sięgną po karty pracy proponowane przez nauczyciela. Taka forma pracy z edukartami wpływa na wzrost motywacji oraz kreatywności. Założeniem pracy z eduteczkami jest zmienienie myślenia o roli notatki czy karty pracy w procesie edukacji. Chcemy pokazać naszym uczniom, jakie kryteria spełnia dobra notatka czy dobra karta pracy. Początkowo nauczyciel proponuje uczniom gotowe myślograficzne materiały, na przykład nasze karty pracy. Mogą one również zastąpić klasyczne kartkówki, a nawet sprawdziany. W kolejnym etapie nauczyciel włącza uczniów w proces tworzenia takich notatek czy takich kart pracy. Przedstawia zasady tworzenia kart, uczy, jak należy dobierać i selekcjonować informacje umieszczane na takich kartach pracy. Celem pracy z edukartami jest również wzrost poczucia odpowiedzialności za własny proces edukacyjny wśród uczniów. Ponadto umiejętność odpowiedniego doboru treści oraz wizualizowania najważniejszych informacji stanowią kluczowe umiejętności przydatne nie tylko w procesie edukacyjnym, ale tak naprawdę w całym naszym późniejszym życiu. Karty dostępne w eduteczce są uniwersalne. Tak jak już wcześniej mówiłam, sprawdzą się one podczas omawiania poszczególnych tematów z podstawy programowej, ale będą też świetną alternatywą dla tradycyjnej kartkówki czy nawet sprawdzianu. Z powodzeniem wykorzystasz je również w formie wklejek do zeszytu uczniowskiego. Zestaw materiałów otrzymasz natychmiastowo w postaci pliku P D F. Jeśli chcesz, <clears throat> to możesz również zamówić wersję P D F plus wydruk. Do każdej teczki dołączona jest również dokumentacja, dzięki której wprowadzisz innowację pedagogiczną w nowym roku szkolnym. Bardzo dziękuję. Życzę miłej pracy z eduteczkami od Edukreatywne.